Trudno wam dzisiaj przyszły te trzy punkty.
Na pewno punkty przyszły bardzo trudno, ale ostatnie spotkanie dowiodło tego, że wszystkie mecze musimy być skoncentrowani na 100%, bo rzeczywiście no, jeżeli odpuścimy troszkę, gdzieś damy rywalom trochę nadziei, no to mecz robi się do końca ciężki. Rzeczywiście dzisiaj było to samo, dopóki tych pierwszych jednej, dwóch bramki się nie strzeli takim rywalom, no to rzeczywiście mecz jest zacięty i każda ich sytuacja, każde wybicie, jak to powiedzieć, można powiedzieć, śmierdzi pod bramką i jest niebezpieczeństwo. No. Udało się strzelić tą drugą bramkę i rzeczywiście już się uspokoiło. No.
Dunajec dzisiaj postawił dosyć ciężkie warunki gry, bo od początku postawił głównie na obronę.
Może i tak postawił, ale tak naprawdę spodziewaliśmy się tego. Tak samo tydzień temu wiedzieliśmy, jak będą grać, że będą całą dziesiątką czy tam jedenastką na swojej połowie, więc byliśmy na to przygotowani. No, na pewno sobie stworzyliśmy te parę sytuacji, żeby wcześniej już sobie w pierwszej połowie już tak naprawdę zakończyć ten mecz, no ale no zabrakło to już szczęścia, gdzieś tam może precyzji i by ten mecz się może wcześniej skończył, a tak to musieliśmy rzeczywiście do końca tak walczyć z trudem.
Kolejne trzy punkty z rywalem, który jest potencjalnym rywalem do utrzymania w tabeli. No to chyba już to utrzymacie macie w banku.
Na pewno nie, jak to mówią, dopóki piłka w grze, to wszystko się może zdarzyć. No, przegramy wszystkie kolejki do końca i nagle okaże się, że będziemy musieli ostatnią kolejkę gdzieś tam w Lubaniu na wyjeździe grać, można powiedzieć, z pięściami i zaciśnięcimi, nie wiadomo z czym jeszcze, więc wydaje mi się, że no, trzeba jeszcze powalczyć o jakieś punkty i będzie dobrze.
Następny mecz z Orkanem Szczyrzyc.
Tak, na następny mecz z Orkanem Szczyrzyc na wyjeździe. Na pewno mecz z rywalem, który ma tyle samo punktów co my. Na pewno jest w zasięgu naszym, więc na pewno powalczymy, żeby wywieźć tak samo na wyjeździe 3 punkty.
Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.